Witam w kolejnym odcinku newsów, a w nich dzisiaj przerwany mecz Brazylii z Argentyną. Jak wygląda sytuacja Polski w grupie? Franck Ribery w nowym klubie. Do ciekawych scen doszło w meczu Brazylii z Argentyną. Chodzi o przepisy covidowe. Na boisku pojawiła się policja oraz służby sanitarne, które domagały się deportacji kilku piłkarzy. Chodzi o Giovanniego Lo Celso, Cristiana Romero, Emiliano Buendię i Emiliana Martineza. Ci piłkarze na co dzień występują w lidze angielskiej, a według brazylijskich obostrzeń osoby przebywające m.in. w Wielkiej Brytanii muszą przed wjazdem do kraju odbyć 14-dniową kwarantannę. Moim zdaniem jest to wielki absurd, a całe spotkanie zostało przerwane. Po wygranej Polski z San Marino teraz czeka nas mecz z Anglią. Jednak jak w tej chwili przedstawia się nasza grupa? Zajmujemy cały czas drugie miejsce z 10 punktami. Na trzecie miejsce po wygranej z Węgrami wskoczyła Albania, która ma 9 punktów. To stawia nas w dość trudnej sytuacji, jeśli przegramy, a Albania i Węgry wygrają swoje mecze. To Albania przegoni nas w tabeli, a Węgry zrównają się z nami punktami. Ale jeśli wygramy, to stawia nas to w zupełnie innym świetle. Bo raczej Albania wygra swój mecz z San Marino, a Węgry raczej też wymęczą zwycięstwo z Andorą. To w sumie jeszcze 4 zespoły będą miały szansę na awans, bo zostaną jeszcze 4 mecze. Jak myślicie, kto wyjdzie z tej grupy? Ja oczywiście trzymam kciuki za naszych. Franck Ribery w nowym klubie. 38-letni Francuz stał się zawodnikiem Salernitany. Podpisał on z klubem roczny kontrakt z możliwością przedłużenia o kolejny rok. Według Francuza było jeszcze sporo spekulacji o przenosinach do Olimpiku Marsylia, jednak on woli zostać we Włoszech. Ribery będzie grał z Polakiem w składzie, bo gra tam 26-letni Paweł Jaroszyński. Sama Salernitana chce sprowadzić jeszcze do swojego klubu Dawida Luiza, który na ten moment pozostaje dalej bez klubu. To koniec na dzisiaj. Jeśli odcinek się spodobał, to zostaw proszę lajka, napisz jakiś komentarz i zasubskrybuj ten kanał, bo to mnie motywuje do dalszej pracy. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!